PiS miał pierwszą okazję, bo nie ma takiej okazji w Sejmie, nie ma takiej okazji w żadnego rodzaju innego konsultacjach społecznych, żeby usłyszeć głos nauczycieli. Platforma nie przyjęła tego zaproszenia po to, żeby postawić nas, po to, żeby nas postawić.
Bo Platforma nie rozmawia z PiS-em i mówi o tym wprost, że to się czas na negocjacje z PiS-em się skończył.
Ale pani redaktor, jeszcze raz to pani powiem. Jak Platforma, jak inne partie opozycyjne przychodzą na nasze konsultacje, to PiS nie przychodzi i Platforma po to to zrobiła, żeby postawić nas w trudnej sytuacji.
Naprawdę, po prostu syndrom oblężonej twierdzy państwo mają i to taki galopujący.
Naprawdę. Jestem absolutnie przekonana o tym, że Platforma celowo chciała po prostu zniszczyć naszą dobrą inicjatywę.
Państwa gościem Ekspresu Biedrzyckiej Joanna Mucha, Polska 2050, Trzecia Droga. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani poseł, zapytam wprost, jaki jest sens rozmawiania o przyszłości z Prawem i Sprawiedliwością?
A ja zadam inne pytania, albo inaczej może spróbuję przekierować to w inny sposób, dlatego że ja myślę, że my przez dwa ostatnie dni rozmawiamy o didaskaliach, a nie o tym, co jest najważniejsze.
Nie da się.
A najważniejsze jest to, że proponujemy, żeby 6% PKB przeznaczyć na edukację.
Pani poseł, przepraszam, przerwę.
6% PKB. Mhm.
Przepraszam, bo pani próbuje przekierować, ja to rozumiem, bo no nie wyszło do końca chyba tak, jak miało wyjść.
Ale to jest ważniejsze.
To jest najważniejsze i o tym zaraz będziemy mówić.
No właśnie.
Tylko z PiS-em, jaki jest sens o tym dyskutować właśnie?
Pani wie dobrze jak ja, tak samo dobrze jak ja, że to nie były nasze pierwsze konsultacje. Tak samo dobrze jak ja wie pani o tym,
No z PiS-em chyba pierwsze.
że to nie były pierwsze konsultacje.
A z PiS-em?
Że jeszcze, a proszę mi pozwolić, naprawdę, ale proszę mi pozwolić.
No nie, ale bo to proszę mi tylko z PiS-em pierwsze, tylko to ustalmy.
Dobrze pani wie, że na te poprzednie konsultacje przychodziła Platforma, przychodziły inne partie opozycyjne i dobrze pani wie o tym, że na poprzednie konsultacje również były zapraszane PiS i Konfederacja. My na wszystkie konsultacje, które organizowaliśmy do tej pory, a było ich blisko 10, zapraszaliśmy wszystkie kluby opozycyjne.
Rozumiem. To teraz proszę mi odpowiedzieć na pytanie, jaki sens jest zapraszać Prawo i Sprawiedliwość na takie konsultacje i rozmawiać z nimi na temat przyszłości polskiej edukacji po tym, co Prawo i Sprawiedliwość z polską edukacją zrobiło?
Sens jest taki, że powinniśmy wszyscy jako po prostu Polacy zastanawiać się nad edukacją.
Z PiS-em?
<clears throat> PiS miał pierwszą okazję, bo nie ma takiej okazji w Sejmie, nie ma takiej okazji w żadnego rodzaju innego konsultacjach społecznych, żeby usłyszeć głos nauczycieli, żeby usłyszeć głos dyrektorów szkół, żeby usłyszeć głos ekspertów. Nigdy żaden minister pisowski przez te 8 lat nie usłyszał tego, co myślą ludzie edukacji na temat tej polityki.
Naprawdę tak pani sądzi?
Nie, ja to nie to, że sądzę, ja to wiem. Oni po prostu nie mają styczności ze stroną społeczną. Nie mają styczności dlatego, że nie prowadzą konsultacji społecznych, nie prowadzą konsultacji dotyczących projektów ustaw. Oni po prostu się nie zderzają.
No i zderzył się pan Rzymkowski wczoraj i co? I co z tego wynikło? Oprócz tego, że przerywał, że nie odnosił się merytorycznie do tych argumentów, bo to przyznała sekretarz generalna Polski 2050. Jaki jest sens takiego działania? Bo wielu ludzi dzisiaj się nad tym zastanawia.
Czy wy to dobrze przemyśleliście po prostu?
Sens jest taki, że <clears throat> poza funkcjonariuszami PiS-u są też wyborcy PiS-u. I ci wyborcy PiS-u po raz pierwszy mają okazję zderzyć się również z argumentacją tej drugiej strony. Tą argumentacją, która
A widziała pani wczoraj transmisję tych negocjacji czy tych rozmów w TVP Info chociażby?
ja myślę, że
Bo to wyborcy PiSu oglądają.
są tacy wyborcy PiS-u, którzy będą też szukali trochę głębiej. Są wyborcy PiS-u, którzy są nauczycielami i którzy po raz pierwszy usłyszeli tak naprawdę swój własny głos w tych konsultacjach. Więc ja nie uważam, że to jest sytuacja stracona, ale obie doskonale wiemy o tym, że na wszystkie poprzednie konsultacje, jeśli Platforma przyjęła zaproszenie, to nie przychodził PiS. I obie wiemy o tym, że Platforma nie przyjęła tego zaproszenia po to, żeby postawić nas, po to, żeby nas postawić.
Bo Platforma nie rozmawia z PiS-em i mówi o tym wprost, że to się czas na negocjacje z PiS-em się skończył.
Ale pani redaktor, jeszcze raz to pani powiem. Jak Platforma, jak inne partie opozycyjne przychodzą na nasze konsultacje, to PiS nie przychodzi. I Platforma po to to zrobiła, żeby postawić nas w trudnej sytuacji.
Naprawdę, po prostu syndrom oblężonej twierdzy państwo mają i to taki galopujący.
Naprawdę. Jestem absolutnie przekonana o tym, że Platforma celowo chciała po prostu zniszczyć naszą dobrą inicjatywę, bo inicjatywa 6% PKB, 6% PKB na edukację to jest jedna z najważniejszych inicjatyw politycznych, tej dobrej polityki, która się ostatnio...
Pani poseł, ja mam wrażenie, że pani bardziej atakuje partnera z opozycji niż Prawo i Sprawiedliwość.
Ja myślę, że to Platforma nas zaatakowała, nie że ja...
Nie, po prostu nie przyszła, bo mówi, nie będziemy rozmawiać z PiS-em.
Bo doskonale wiedziała o tym, że jeśli przyjdą na konsultacje, to PiS się nie pojawi. I my to obie wiemy, i pani to wie, i ja to wiem. To są... Znaczy ja bym chciała uprawiać politykę, która jest o ludziach, o tych ludziach, którzy muszą płacić gigantyczne pieniądze na korepetycje.
I pani uważa, że można to robić z PiS-em.
Nie, ja uważam, że powinniśmy jako kluby opozycyjne o tym rozmawiać i były takie konsultacje. Jeszcze raz to powtórzę, naprawdę Platforma przychodziła na te konsultacje, mimo tego, że PiS był tam zapraszany.
Ale teraz sytuacja się zmieniła. Pani poseł, proszę wytłumaczyć, jak można 4 czerwca wychodzić na ulicę w towarzystwie pół miliona ludzi, sprzeciwiając się rządom PiSu i Czarnka, bo przecież na ten temat, skończę tylko pytanie, były rozmowy.
Ale jak się zmieniła? Ale co się zmieniło?
Znaczy, ja miałam przynajmniej takie wrażenie, a przede wszystkim ja tu się liczę najmniej, wyborcy, bo przecież pani czytała komentarze, mieli wrażenie, że nastąpił w opozycji jakiś przełom, że jeżeli już następuje 4 czerwca, następuje ten marsz i wszyscy ramię w ramię sprzeciwiacie się rządom pod każdym względem, czy ekonomicznym, czy edukacyjnym, czy zdrowotnym, każdym ministrom tego rządu, no to później z nimi nie siadacie do stołu.
Pani redaktor, pani trochę chyba próbuje zaczarować sytuację.
Nie, ja mam wrażenie, że państwo próbują zaczarować sytuację.
4 czerwca jest nie pierwszym marszem, tylko jednym z bardzo wielu marszy, które się odbyły.
No ale największym.
Największym, to się zgadza, ale my od 2015 roku, czyli od tego momentu, kiedy PiS zaczął demolować Trybunał Konstytucyjny, my wszyscy jako opozycja jesteśmy zjednoczeni wobec tego, żeby protestować wobec tego, co robi PiS. Natomiast mimo tego, że jesteśmy zjednoczeni w sprzeciwie wobec PiSu, mimo tego sprzeciwu Platforma wielokrotnie brała udział w konsultacjach, na które zapraszany był PiS.
Jakich?
Konsultacjach dotyczących Zielonego Szlaku, czyli naszego programu związanego z ekologią, konsultacjach związanych z naszym programem dotyczącym rozdziału państwa i kościoła, który mieliśmy w jakiś czas temu, konsultacjach edukacyjnych.
A pamięta pani, jacy tam byli przedstawiciele Platformy, jacy PiSu?
PiS nie przychodził na te spotkanie, jeszcze raz to mówię.
A, no właśnie, no to nie brała Platforma udziału w rozmowach z PiS-em.
Ja mówię, jeszcze raz to pani powtórzę. Jeśli Platforma przychodzi na te konsultacje, to PiS się nie pojawia.
No tak, bo no to jest chyba logiczne.
Więc gdyby Platforma nie zrobiła tej imby, którą zrobiła, to PiS oczywiście na tych konsultacjach również się nie pojawił.
Ale Platforma mówi wprost, nie rozmawia się z PiS. Po prostu.
Jeszcze raz, to ja jeszcze pani powiem jeszcze jeden argument. My już mieliśmy konsultacje edukacyjne nad naszym programem edukacyjnym, które przedstawiliśmy, na które zaprosiliśmy Platformę, Lewicę, PiS.
Tak, i mieliście wspólny program, który stał się częścią tej waszej umowy, prawda?
Niech pani mi... Nie, nie, bo to jest co innego, bo jest rzeczywiście strona społeczna, która zaproponowała, ale my mieliśmy konsultacje nad naszym programem edukacyjnym, na który zaprosiliśmy PiS, Lewicę, PSL, Platformę, Konfederację, wszystkich zaprosiliśmy.
Mhm.
I kto był? Była Platforma. Jakie to dziwne.
Dlaczego?
Mimo że było zaproszenie dla PiSu.
Pani poseł, czy państwo chcą naprawdę jako opozycja wygrać wybory, rozmawiając i mówiąc o sobie w taki sposób?
No ja właśnie dziwię się.
Znaczy pani twierdzi, że Platforma was niszczy, że oni wam kopią pod wami dołki, że to jest wszystko wina Platformy. Znaczy,
Ja
rzadko mi brakuje słów, ale w tym momencie naprawdę jestem po prostu, oniemiałam, naprawdę.
marzę o polityce, w której partie, które chcą zmienić Polskę, rozmawiają o tym, jak zmieniać Polskę. Czyli o tym, że jeśli przeznaczymy 6% na PKB na edukację, to w końcu będziemy mogli powiedzieć Polakom, że nie muszą wydawać pieniędzy na korepetycje. To w końcu będziemy mogli powiedzieć Polakom, że dziecko ma ciepły posiłek.
Ale z tym się wszyscy zgadzają. Cała Platforma wczoraj mówiła super, tak, dokładnie tak powinno być.
Chciałabym wiedzieć,
Tylko nie rozmawia się na ten temat z PiS-em.
jakie jest stanowisko Platformy do przeznaczenia 6% PKB na edukację.
Rozmawialiście już na ten temat, pani poseł, i była zgoda ze strony Platformy Obywatelskiej.
Nie było zgody na temat dotyczącej ustawy, którą złożyliśmy i poprawki, którą będziemy składali do budżetu. Idzie nowelizacja budżetu w piątek, więc będziemy składali taką poprawkę. Myślę, że to był naprawdę dobry czas na to, żeby porozmawiać również z Platformą, również z Lewicą, również z innymi partiami o tym.
Pani poseł, okej, znaczy jakby nie wnikam w waszą strategię, to w ogóle nie jest mój problem, to jest państwa problem, tylko zastanawiam się na przykład pani. Osoba, która walczy o prawa kobiet, o prawa człowieka od wielu lat.
I to się nie zmieniło.
No dobrze, ale pani broni sytuacji, w której do stołu zapraszacie pana Rzymkowskiego, który lżył, obrażał ludzi chociażby LGBT+, Chcą państwo rozmawiać, przecież jakby Czarnek przyszedł, też by państwo go przyjęli.
Nic zupełnie się w tej kwestii nie zmieniło.
Chcą rozmawiać państwo z Czarnkiem, który obraża kobiety, który obraża mniejszości, który wielokrotnie obrażał nauczycieli. Przecież co ostatnio mówił o profesorach? Że będzie musiał zająć się nimi i tą sytuacją, bo profesorowie nie mogą tak działać, jak działają.
Dobrze, ale to proszę mi powiedzieć, pani redaktor, bo my jesteśmy... To proszę mi powiedzieć, bo my jesteśmy akurat w formule 1 na 1. Czy to oznacza, że jeśli będę miała zaproszenie od dziennikarza w formule 1 na 2 i moim...
Mhm. Ale pani program publicystyczny porównuje do rozmów politycznych, do dogadywania się z ministrem czy posłem? Pani poseł.
Program publicystyczny jest też rozmową o Polsce.
Ale to jest zupełnie inna sytuacja.
Za tymi politykami, za tymi funkcjonariuszami PiS-u stoi ich elektorat, do którego też mamy obowiązek do niego mówić. Ja nie widzę Polski w ten sposób.
I to jest właśnie mówienie do wyborcy. Program publicystyczny. Przecież nikt nie zadawał państwu pytania, dlaczego przyjmujecie zaproszenia do programu, jeżeli obok siedzi was poseł PiSu. Tylko no chyba widzi pani różnicę między zaproszeniem ich na konsultacje programowe, a program publicystyczny.
Na konsultacje zaprosiliśmy wszystkich. Na konsultacje zaprosiliśmy wszystkich, ale PiS, tylko PiS przyszedł.
Ale to jest oczywiste, tylko...
Bardzo żałuję, że Platforma nie przyszła, bardzo żałuję, że Lewica nie przyszła, że nie skorzystały z możliwości rozmawiania o problemach Polaków, bo to była rozmowa o problemach Polaków.
Pani poseł, a jeżeli nie przyszła Platforma, jeżeli przyszła Lewica, jeżeli nie przyszła Konfederacja, to może państwo, to nie jest taki czerwona lampka, która wam się powinna zapalić, że może ta propozycja była nie taka, jak powinna być? Skoro wszyscy wam mówią, że coś jest nie tak, no nie porówna pani Konfederacji z Platformą Obywatelską. Oni wszyscy powiedzieli nie, znaczy z PiS-em nie, po prostu.
Ale co jest nie tak w tym, żeby publicznie jakby otwarte konsultacje, z których jest na bieżąco transmisja na wszystkich naszych mediach, żeby pokazać, jak przekonujemy również pisowską stronę do naszych...
Ale nie pokazaliście tego, dlatego że pan Rzymkowski przerywał, nie dawał skończyć. W ogóle akurat to oglądałam, po czym wyszedł z tych konsultacji, powiedział swoje i tylko ta jego wypowiedź była pokazana w mediach rządowych. Także tym to się skończyło, pani poseł.
Ale dobrze, ale jeszcze raz powiem, otwarta transmisja, która dawała szansę również na to, żeby ludzie, którzy popierają PiS, również mogli obejrzeć te konsultacje i również mogli wysnuć własne wnioski. Wie pani, ja nie mam w sobie czegoś takiego, bo mam wrażenie, że dzisiaj ta polaryzacja doprowadziła do takiej sytuacji, że PiS uważa, że naród jest tylko pisowski, a Platforma uważa, że naród jest tylko platformerski.
Mhm. No absolutnie, dlaczego?
A że tych innych ludzi, tych innych jakby...
4 czerwca było zupełnie co innego widać. Pan Czarzasty zabrał głos, tylko pan Hołownia z panem Kosiniakiem się nie zdołali przebić przez tłum. Pani poseł, to wszystko się zgadza w jakiś, słucham, analogię?
Nie do końca chyba zrozumiałam tutaj analogię. Nie do końca zrozumiałam, o co pani chodzi.
Bo pani, to już wytłumaczę, może za szybko powiedziałam.
Dobra, ale to...
Powiedziała pani, że PiS uważa, że państwo jest pisowskie, czy ludzie są pisowscy, a Platforma uważa, że tylko platformerskie. No więc marsz 4 czerwca pokazał, że chyba nie do końca tak jest, przynajmniej z perspektywy Platformy, ponieważ byliście tam wszyscy.
Głos zabrał pan Czarzasty, a jeżeli ktoś go nie zabrał, to znów państwo, bo nie byliście się w stanie przebić przez tłum podobno.
Ale to nie o to mi chodziło. Mi chodziło o to, że ja nie mam takiej potrzeby, żeby mówić tylko do swoich ludzi. Ja mam potrzebę, znaczy ja uprawiając politykę, chcę mówić do ludzi, którzy są wyborcami PiS-u, wyborcami Platformy, wyborcami Lewicy i naszymi wyborcami, bo uważam, że na tym polega przedstawianie swoich stanowisk, swoich propozycji politycznych. A to, że my mamy te propozycje polityczne, to, że nad nimi cały czas pracujemy, to, że mamy dzisiaj tysiące stron programu, który już zaprezentowaliśmy i to są programy nie na zasadzie jednego, dwóch haseł, tylko to są programy na zasadzie naprawdę całościowego opracowania jakiegoś obszaru, czy to edukacji, czy służby zdrowia, czy rozdziału państwa od kościoła, czy ekologii i tak dalej, i tak dalej. My to mamy i o tym chcemy rozmawiać i jeśli nie będziemy przedstawiali tych propozycji wszystkim, nie tylko naszym wyborcom,
Także panu Rzymkowskiemu, rozumiem, i panu Czarnkowi.
poprzez pana Rzymkowskiego mam wrażenie, że również elektoratowi pisowskiemu
No ale to ja pani mówię, jak to wyglądało. Pani mówi, że pani nie oglądała. Ja oglądałam, śledziłam to, jaki był przekaz w mediach rządowych.
a ja cały czas...
Znaczy naprawdę pani ma poczucie, tak z ręką na sercu, że dotarła pani wczoraj, znaczy nie pani, tylko państwo, jako Polska 2050, jako trzecia droga do wyborców PiS-u?
Jeśli nie będę sobie stwarzała takich okazji i takich sytuacji, to na pewno do nich nie dotrę, więc każda, oczywiście, że, ale wie pani co, my pracę u podstaw też prowadzimy.
To może po prostu praca u podstaw lepiej, a nie legitymizacja tej władzy, jakby nie było.
My mamy nasze ulotki, my mamy nasze gazetki i nasi wolontariusze, nasi ludzie są każdego dnia na ulicach polskich miast, przekonują ludzi i rozmawiają z nimi. I to są bardzo często, właśnie, bo jesteśmy głównie w tych małych miastach, to są bardzo często wyborcy PiS-u, z którymi się rozmawia, których się przekonuje, że jednak nie jest tak pięknie, jak telewizja publiczna to pokazuje.
Dobrze, to już kończąc ten wątek, pani poseł, czy takie kolejne konsultacje i zaproszenia dla PiS-u będą?
Na pewno będą kolejne konsultacje. Nie jestem w stanie odpowiedzieć, czy jak będą sformułowane zaproszenia. O tym decyduje sztab, więc ja tutaj nie podejmuję decyzji.
Mhm. Rozumiem. Prawo i Sprawiedliwość zdecydowało, że projekt nowelizacji prezydenckiej ustawy o komisji weryfikacyjnej do spraw badania rosyjskich wpływów, Lex Tusk, zwał jak zwał, Lex Opozycja, trafi pod obrady dzisiaj, zaczynającego się posiedzenia. Co z tego wyniknie pani zdaniem? Czy projekt prezydencki zmienia cokolwiek tak naprawdę istotnego, fundamentalnego w tej ustawie?
Ustawa już funkcjonuje, ustawa już weszła w życie.
No właśnie.
Musimy to wziąć, cały czas mieć to w pamięci, że prezydent podpisał tę dramatycznie złą ustawę i to jest najważniejsze i my naprawdę nie możemy jakby pozwolić sobie w tej chwili na to, żeby mieć zamydlone oczy tym, że jest jakaś nowelizacja. To nowelizacja stosunkowo niewiele zmienia, a pytanie, jakiego typu poprawki przygotuje do tej nowelizacji PiS.
Mhm.
Nie zdziwiłabym się, gdyby PiS na przykład przygotował takie poprawki, które sprawią, że ta ustawa będzie identyczna do ustawy matki.
W ogóle zmieni projekt prezydencki.
Tak.
Już nieraz mieliśmy przecież takie sytuacje.
Tak. Mieliśmy takie sytuacje, więc wcale bym się nie zdziwiła, gdyby to poszło w tę stronę.
Mhm.
Dodatkowo jest taka bardzo zaskakująca okoliczność, bo my powinniśmy na tym posiedzeniu Sejmu wybrać skład tej komisji i otóż nie ma takiego punktu póki co w porządku.
Skład. Czyli jest to złamanie ustawy już pierwsze chyba, o ile się nie mylę, bo 2 tygodnie na to było.
Tak, w związku z tym to jest zaskakujące i to jest coś, czego nie do końca rozumiem i myślę, że to pewnie ma jakiś związek z tą nowelizacją, która w tej chwili będzie procedowana. Natomiast no, ja uważam, że to naprawdę niewiele będzie zmieniało, bo ta ustawa matka, że tak powiem, była bardzo zła i nie spodziewam się, żeby jakiekolwiek pozytywne zmiany tutaj miały nastąpić.
A ma pani wrażenie, że Prawo i Sprawiedliwość troszkę się zagalopowało w sprawie tej komisji weryfikacyjnej i nie do końca w tym momencie wie, co z tym fantem zrobić?
Rozumiem, że pyta pani o konsekwencje polityczne, bo w kwestiach jakby takich prawnotwórczych, związanych z demokracją, to wiadomo, że się zagalopowało. Znaczy, że to jest ustawa po prostu spoza jakiegokolwiek...
Mówię wyłącznie o konsekwencjach polityczno-wyborczych.
Jeśli chodzi o konsekwencje polityczne, tak uważam, że oni też mają takie wrażenie, że trochę im trudno tę żabę przełknąć.
Mhm. I gdyby pani dzisiaj miała swoje polityczne doświadczenie wykorzystać do takich prognoz, to czym to się skończy? Znaczy, znowu użyję tego sformułowania, którego w przypadku tej komisji używam często. Strzelba wypali czy nie wypali?
Nie wiem, dlatego że tam mam wrażenie się ścierają w tej chwili dwa podejścia do tej sytuacji. Ja niestety zawsze przewiduję, jeśli chodzi o PiS, najgorsze i najczęściej jeszcze jestem jakby...
Mhm. Jeszcze pani nie doszacowała.
I jeszcze nie doszacowuję różnego rodzaju konsekwencji, więc obawiam się, że tym razem też tak będzie, że tutaj zostaną jednak użyte te narzędzia, ta strzelba wypali.
Mhm.
Natomiast jakby ostatecznego kształtu i ostatecznego scenariusza nadal nie widzę, bo wydaje mi się, że tam jest za dużo zmiennych w tej chwili, które mogą jeszcze ten tor zmienić.
A jak to wszystko świadczy po pierwsze o procesie podejmowania decyzji przez prezydenta, a po drugie o sposobie legislacji w ogóle w polskim parlamencie? Ja wiem, że to pytanie moje może się wydawać truizmem, bo wielokrotnie mówiliśmy o tym, że te posiedzenia nie powinny wyglądać tak, jak wyglądają. No ale jednak jeżeli posłowie wieczorem nie wiedzą, nad czym będą debatować następnego dnia, czyli nie mają szansy się w ogóle przygotować do tych debat, ale może celowo, że bo i tak im się odbiera głos. Znaczy, jak to wszystko świadczy o sposobie legislacji w Polsce w tej chwili? Prezydent, który podpisuje ustawę, której nie czyta, potem składa nowelizację, bo ktoś tam mu coś wytłumaczył.
Ja bym chętnie pani opowiedziała w kilku słowach, jak wygląda proces legislacyjny na podstawie ustawy, którą ostatnio procedowaliśmy, dotyczącej osób z niepełnosprawnościami i dodatków wsparcia dla nich.
Mhm.
Otóż przyszliśmy na komisję, to już było jakby kolejne spotkanie komisji.
I dostaliśmy 40 stron poprawek.
Mhm.
Celowo mówię o stronach, a nie o poprawkach, dlatego że one były nienumerowane, więc my nawet nie wiedzieliśmy, ile jest tych poprawek. Nie byliśmy ich w stanie ułożyć w logiczną całość.
Logiczną całość jakąś.
Proszę sobie wyobrazić, że po komisji okazało się, że nie było 40 stron, tylko 73, czyli jeszcze dodatkowe 33 strony po prostu w ogóle nie zostały nam jako posłom udostępnione.
Mhm.
Proszę sobie wyobrazić, że bywały podwójne poprawki dotyczące tego samego tekstu redakcyjnego, czyli artykułu danego, tam punkt któryś, były dwie rozbieżne poprawki, które ze sobą po prostu w ogóle nie chodziły, nie miały ze sobą żadnej styczności. Więc poziom, już nie mówiąc o tym, że te poprawki wywracały ustawę matkę do góry nogami i sprawiały, że ona jest zupełnie o czym innym niż była początkowo. I posłowie, którzy przychodzą na taką komisję, nie mają wcześniej dostępnych tych poprawek, nie mają udostępnionych w systemie internetowym, a tak powinno być, a strona społeczna nie jest wpuszczana na salę, tylko gdzieś z korytarza łączy się zdalnie i ewentualnie co trzecie pytanie jest w stanie zadać. Tak wygląda dzisiaj w Polsce proces legislacyjny. Jeśli chodzi o ustawę pana prezydenta, to ja mam wrażenie, że pan prezydent zachowuje się jak takie duże dziecko, które mówi, a podpisałem, ale no podpisałem i tak teraz to nie wiem, no może jednak źle, że podpisałem. To jest jakieś zaprzeczenie w ogóle powagi urzędu prezydenta. To jest nieodpowiedzialność takiego właśnie małego dziecka, które nie czuje konsekwencji działań, które...
I odpowiedzialności.
Tak, i działań, które są jakby jednoznacznie przesądzające o pewnych kwestiach, bo podpisanie ustawy przesądza o tym, że ta ustawa wchodzi w życie. To już po prostu nie ma żadnej innej drogi.
To a propos prezydenta jeszcze, pani poseł. Nie wiem, czy pani miała wczoraj okazję widzieć transmisję z konferencji po posiedzeniu, czy przed posiedzeniem Trójkąta Weimarskiego. Prezydent Duda obok Emmanuela Macrona, prezydenta Francji, obok kanclerza Niemiec Olafa Scholza, zapewniający o przyjaźni do nich obu niemieckiego polityka. Nie wiem, czy jakieś konsekwencje będą w związku z tym, czy nie. Nieważne. No w każdym razie mówił też dużo o Unii Europejskiej, o naszej drodze Polski do Unii Europejskiej, o wartościach, które współdzielimy z Unią Europejską, o genezie tych wartości, którą mamy identyczną z krajami Unii Europejskiej. Ja miałam wrażenie, że słucham zupełnie innego polityka od tego, który mówił o wyimaginowanej wspólnocie i który zdaje się nie przejmować na przykład pieniędzmi z Unii, twierdząc, żeby Trybunał się po prostu odkłócił.
Wie pani, Trójkąt Weimarski jest bardzo ważnym formatem.
Zaniedbanym przez ostatnie lata też.
Przypuszczam, bardzo zaniedbanym, oczywiście dramatycznie zaniedbanym przez ostatnie lata. I jest też formatem, który jest niezwykle istotny w momencie, kiedy trwa wojna w Ukrainie i w momencie, w którym zaczynamy rozmawiać jako Unia Europejska, jako Europa o tym, co będzie po wojnie, w jaki sposób odbudowywać tę Ukrainę.
Mhm.
Więc Niezależnie od tego, czy nam się podoba pan prezydent i czy nam się nie podoba, potraktujmy to spotkanie bardzo poważnie, potraktujmy to jako to, że Polska uczestniczy w tej rozmowie o tym, co ma być po wojnie i potraktujmy to jako po prostu dobry prognostyk na przyszłość, że będziemy mieli swój udział w tych negocjacjach dotyczących przyszłości Ukrainy.
Jak najbardziej, to jest niezwykle istotne, tylko jak można poważnie traktować sytuację, w której prezydent jedno mówi w kraju o Unii Europejskiej i o politykach, z którymi się później spotyka, ściska im dłonie i nazywa ich swoimi przyjaciółmi. No wie pani, to jest pewne, mam wrażenie, rozdwojenie jaźni. Znaczy ja rozumiem, o co chodzi, że jest narracja na politykę wewnętrzną i zewnętrzną, no niemniej...
Ale pan prezydent przyzwyczaił nas. Pan prezydent przyzwyczaił nas do tego, że jakby potrafi jakby wbić się w najróżniejszego rodzaju role w zależności od danego zapotrzebowania. Ale tutaj powinniśmy tak naprawdę prezydenta wspierać, bo udział Polski w odbudowie Ukrainy, w tym, żeby Ukrainę włączać do struktur Unii Europejskiej, jest absolutną racją stanu dla Polski, więc powinniśmy naprawdę tutaj prezydenta ze względu na polską rację stanu w tym temacie wspierać.
Dobrze, to teraz jeszcze jedna sprawa dotycząca wczorajszych wystąpień polityków związanych z Prawem i Sprawiedliwością. Nawiążę znów do wspomnianym dzisiaj przeze mnie doświadczeniu pani walki też o prawa kobiet. Wiemy, co się dzieje na polskich porodówkach. Wiemy, jak zatrważające, przerażające i nieodwracalne konsekwencje niesie ze sobą zaostrzenie prawa aborcyjnego w kontekście wyroku Trybunału Julii Przyłębskiej. I wczoraj wychodzi pan minister zdrowia Adam Niedzielski i tłumaczy, mam wrażenie, i dziennikarzom, i całej opinii publicznej, że ta ustawa daje możliwości ochrony życia kobiety. Co się dzieje na porodówkach, widzimy. Jak pani odebrała wczorajsze wystąpienie pana Niedzielskiego w tej sprawie?
My musimy po prostu jak najszybciej zmienić tę sytuację i musimy naprawdę natychmiast odwrócić tę ustawę, która jest torturami w stosunku do kobiet i doprowadza do śmierci kobiet. Ja apeluję do wszystkich kobiet, które są w takiej sytuacji, które są na porodówce dzisiaj i myślą o tym, czy nie znajdą się w takiej samej sytuacji jak te kobiety, które już zmarły. Apeluję do nich, żeby dzwoniły do nas, do posłów, do naszych biur poselskich, do mnie, do na pewno wszystkich kobiet ze strony posłanek ze strony demokratycznej. My, jeśli trzeba będzie, pojedziemy do tego szpitala, będziemy interweniować wszędzie, gdzie będzie konieczne, bo to po prostu nie ma prawa się zdarzyć. To po prostu nie ma prawa. W XXI wieku kobiety nie mogą umierać na porodówkach. Kropka. To jest po prostu coś spoza w ogóle naszego kręgu cywilizacyjnego. Natomiast pan minister niech robi to, co powinien zrobić natychmiast, czyli niech sprawi, żeby żadna polska kobieta więcej nie umarła na porodówce.
I ostatni temat. 437 milionów złotych pensji, nawet do 45 milionów złotych nagród. Takie kwoty miały wypłacić ludziom związanym z Prawem i Sprawiedliwością giełdowe spółki z udziałem Skarbu Państwa. We władzach 19 takich spółek zasiadało w ostatnich latach 152 ludzi związanych z PiS. 90 z nich zostało dzięki temu milionerami lub multimilionerami. Wczoraj Beata Szydło pytana o to, która kiedyś mówiła o pokorze pracy, umiarze, pamiętamy tę wypowiedź z expose, stwierdziła, odpowiedziała dziennikarzowi, no ja myślałam, że pan zada jakieś mądrzejsze pytanie.
19 spółek, wszystkich jest 440, jeśli dobrze pamiętam. Do tego dochodzą jeszcze różnego rodzaju instytuty, różnego rodzaju instytucje, które są powoływane, o których słyszymy w różnych miejscach. Czyli tę kwotę pół miliarda złotych trzeba byłoby pomnożyć jeszcze przez 20. Więc jak ktoś nas pyta o to, skąd wziąć pieniądze na różnego rodzaju projekty, to pół miliarda złotych pomnożone przez 20 daje już naprawdę bardzo wysoką kwotę. Znaczy, ja nie miałam w ogóle żadnych wątpliwości od 2015 roku, że prawdziwym celem funkcjonowania PiS-u jest stworzenie własnej oligarchii. I my naprawdę powinniśmy sobie zdawać z tego sprawę, że
Ale to się udało? Mamy już coś takiego jak pisowska oligarchia?
to jeszcze nie jest taka oligarchia jak ta rosyjska, to nie jest taka oligarchia jak w tych krajach, które, no nawet węgierska. Ale oni są już na dobrej drodze do tego, żeby właśnie stworzyć swoją własną grupę oligarchów po to, żeby de facto przejąć państwo, bo to jest później jakby w kolejnym kroku przejęcie państwa i cała reszta obywateli tego państwa działa tak naprawdę na rzecz tych kilku oligarchów i jakby dorabiając tych kilku oligarchów. I to jest ta droga, którą przebyliśmy przez 8 lat i mam nadzieję, że jesienią tego roku zejdziemy z tej drogi, wrócimy na europejską drogę.
No, żeby PiS nie przegrał, to nawet znowelizował budżet. Okazało się, że jednak się dało pod osłoną czerwcowego długiego weekendu, tylko że dane niestety zdecydowanie gorsze.
Zaproponował nowelizację, bo on jest w tej chwili w Sejmie, ale oczywiście nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości, tak, że ta nowelizacja przejdzie przez Sejm.
Tak, mówię, rząd przyjął. Mhm.
Nowelizacja, która jest po prostu realizacją, no, nawet ci, którzy mają dostać, znaczy jest realizacją wyłącznie obietnic wyborczych, krótkookresowych, które mają dać jakiś efekt wyborczy, natomiast na pewno nie zmieniają niczego w sensie strukturalnym w Polsce.
Ale może na obywateli to działa, może właśnie oni wybaczają próbę budowy tej oligarchii, te pieniądze.
Na niektórych to działa. Na niektórych to działa, na innych nie działa. Polacy już nauczyli się jednej rzeczy.
Mhm.
Nauczyli się, że dużo pieniędzy wyrzuconych na rynek oznacza inflację. Inflacja oznacza podniesienie stóp procentowych, a podniesienie stóp procentowych oznacza wcześniej czy później to, że ich kredyty i ich rata kredytu jest znacznie wyższa. Więc my przeszliśmy przez Ostatnich parę lat tę wielką edukację społeczną, bardzo bolesną dla ludzi. My już doświadczyliśmy tego, czym jest inflacja. Inflacja jest powszechnym biednieniem. Jest powszechnym topnieniem
No tylko nie rządu, bo dzięki inflacji rząd pieniędzy akurat ma więcej.
naszych oszczędności. W związku z tym myślę, że Polacy są naprawdę o tych 8 lat mądrzejsi i mam nadzieję, że rzeczywiście jesienią dadzą temu wyraz.
Mhm. A proszę pamiętać, że jeszcze 400 miliardów mniej więcej, tak się szacuje, złotych jest w ogóle poza kontrolą parlamentu.
Oczywiście, że tak i my rzeczywiście nie jesteśmy w stanie nawet dostać danych dotyczących tych wyprowadzonych poza budżet środków, więc to będzie też na pewno duże wyzwanie wtedy, kiedy przejmiemy odpowiedzialność za Polskę.
Joanna Mucha, Polska 2050, Trzecia Droga. Bardzo dziękuję pani poseł za wizytę u nas w studiu, a już za chwilę u państwa pułkownik Andrzej Kruczyński.
Bardzo dziękuję.
Zapraszam na to spotkanie.